No moi drodzy, dzisiejsza recenzja będzie, jak widzicie zresztą, w zupełnie innej scenerii, ponieważ, no cóż, są ferie. I nawet takie mole książkowe jak ja potrzebują czasami zażyć tej kultury fizycznej. No więc spędzam praktycznie 2 tygodnie na nartach, ale to nie zmienia faktu, że recenzje po prostu będą się pojawiały. A dzisiaj mam dla was coś specjalnego. A mianowicie recenzję po raz pierwszy w historii mojego kanału przedpremierową. Recenzję książki, której premiera jest dopiero jutro. Dopiero jutro będzie można ją kupić, a już dzisiaj możecie się dowiedzieć, czy warto. Ja nazywam się Miłosz Konarski i zapraszam was serdecznie na ten specjalny odcinek. Książka, o której dzisiaj opowiem, jest autorstwa Jonasa Jonassona, czyli tego samego człowieka, który napisał jedną z moich ulubionych ostatnio książek, czyli Stulatka, który wyskoczył przez okno i zniknął. Analfabetka, która potrafiła liczyć, jest bardzo podobna, jest wiele rzeczy podobnych, ale to są właśnie te najlepsze podobne rzeczy. Z drugiej strony opowiada o czym innym, ale po prostu korzysta z tej samej formuły. Jest wykorzystana ta formuła, która odniosła bardzo duży sukces w przypadku Stulatka, czyli są naprawdę niesamowite przygody, niesamowite w swojej absurdalności, prześmieszne, jest to dokładnie ten sam typ humoru, co w Stulatku, czyli pełen absurdu, niesamowitych sytuacji, ale równocześnie te niesamowite sytuacje są przedstawiane w zupełnie zwyczajny sposób i ci główni bohaterowie w ogóle nie uważają ich za niesamowite. Cała akcja kręci się wokół tytułowej analfabetki, czyli dziewczynki wychowanej w RPA. Poznajemy ją właśnie jeszcze jako dziewczynkę żyjącą w slumsach, zarabiającą na życie sprzątaniu toalet. I książka przedstawia historię jej życia. To jak właśnie z tych slumsów pewnego dnia zjadła obiad z królem i premierem Szwecji. Z samej książki, poza tym, że jest mega śmieszna, dowiemy się bardzo sporo o historii. Właśnie w ten zabawny sposób dużo o historii Szwecji, dowiemy się dużo o królach, znowu będzie sporo o bombie atomowej, tak jak w przypadku Stulatka. Na pewno wszyscy, którym podobał się Stulatek, się nie zawiodą, bo wszystko, co było najlepsze w Stulatku, jest wykorzystane również w tej książce. I to jest właśnie to, za co kochamy tego autora. Mam nadzieję, że już wkrótce ukaże się jeszcze więcej jego powieści, a jak na razie już jutro ta powieść, czyli Analfabetka, która potrafiła liczyć, wejdzie do księgarni i będziecie mogli ją kupić. Szczerze wam polecam, a za przedpremierowy egzemplarz recenzencki serdecznie dziękuję grupie wydawniczej Foksal. I to było na tyle. Myślę, że nagram jeszcze jakiegoś vloga z tej okolicy, bo naprawdę jest niesamowicie. A na razie się z wami żegnam. Cześć!